Baran. Hasło dnia. Domykam i idę dalej. Co sprzyja? Konkrety, szybkie decyzje, krótkie rozmowy, które coś wyjaśniają. Uwaga na wybuchowość i chęć załatwienia wszystkiego naraz, bo możesz powiedzieć za dużo w emocjach i później to odkręcać, zamiast mieć spokój. Działanie na dziś. Wybierz jedną sprawę do zamknięcia i zrób ją do końca, bez skakania po innych tematach. Byk. Hasło dnia. Stabilność w prostocie. Co sprzyja? Porządki, finanse, zdrowe rytuały, spokojne tempo, domowe ogarnianie. Uwaga na upór i odkładanie zmian tylko dlatego, że są niewygodne. Możesz trzymać się czegoś, co już dawno cię nie karmi. Działanie na dziś. Zrób jeden praktyczny krok dla komfortu. Uporządkuj jedną przestrzeń, zaplanuj wydatki albo zadbaj o ciało. Bliźnięta. Hasło dnia. Klarownie mówię, klarownie wybieram. Co sprzyja? Notatki, plan dnia, rozmowy bez niedomówień, uporządkowanie informacji. Uwaga na rozproszenie i wchodzenie w zbyt wiele rozmów naraz, bo na koniec dnia poczujesz chaos zamiast ulgi. Działanie na dziś. Zrób listę trzech najważniejszych rzeczy i skup się tylko na nich. Resztę świadomie odłóż. Rak. Hasło dnia. Spokój w sercu jest priorytetem. Co sprzyja? Ciepło, dom, bliskość, emocjonalna higiena, spokojne rozmowy. Uwaga na branie wszystkiego do siebie i wracanie do starych urazów, co może popsuć dzień, który ma potencjał być lekki i kojący. Działanie na dziś. Zrób coś, co koi serce. Cisza, spacer, kąpiel, herbata, rozmowa z kimś, kto cię rozumie. Lew. Hasło dnia. Prosty plan, mocny efekt. Co sprzyja? Działanie z sercem, ale bez presji, organizacja dnia, domykanie spraw. Uwaga na przeciążanie się, żeby zasłużyć na uznanie. Możesz stracić energię i radość, a przecież dziś chodzi o spokój. Działanie na dziś. Wybierz jedno zadanie must, jedno miłe. Zrób oba i pozwól sobie na satysfakcję. Panna. Hasło dnia. Porządek przynosi ulgę. Co sprzyja? Organizacja, sprzątanie, listy, dopinanie zaległości, małe kroki. Uwaga na perfekcjonizm i poprawienie w nieskończoność, bo zamiast ulgi możesz poczuć, że nigdy nie jest dość dobrze. Działanie na dziś. Zrób jedną rzecz na wystarczająco dobrze i zamknij temat. Potem odpocznij. Waga. Hasło dnia. Wybieram harmonię, nie pozory. Co sprzyja? Spokojne rozmowy, jasne granice, estetyka, łagodny plan dnia. Uwaga na zgadzanie się na coś, co cię uwiera, tylko żeby było miło. Wewnętrznie może rosnąć napięcie i żal. Działanie na dziś. Powiedz nie w jednej drobnej sprawie albo poproś o to, czego naprawdę potrzebujesz. Skorpion. Hasło dnia. Oczyszczam przestrzeń. Co sprzyja? Domykanie tematów, wgląd, porządki, konkretne granice, szczere decyzje. Uwaga na rozdrapywanie ran i wracanie do dawnych sytuacji, które tylko podnoszą ciśnienie. Dziś wygrywasz wtedy, gdy wybierasz spokój. Działanie na dziś. Zrób jedno symboliczny koniec. Usuń, oddaj, schowaj, odpuść. Daj sobie miejsce na nowe. Strzelec. Hasło dnia. Porządek daje wolność. Co sprzyja? Plan, proste obowiązki, krok w stronę celu, krótkie zadania do odhaczenia. Uwaga na uciekanie od drobiazgów w marzenia i plany, bo wtedy chaos wraca i zabiera ci lekkość. Działanie na dziś. Zrób najpierw jedną nudną, ale ważną rzecz, a potem nagródź się czymś przyjemnym. Koziorożec. Hasło dnia. Stabilnie i spokojnie. Co sprzyja? Konsekwencja, planowanie, praktyczne decyzje, porządek w obowiązkach. Uwaga na branie na siebie wszystkiego samemu, bo tak szybciej. Możesz się niepotrzebnie przeciążyć i stracić cierpliwość. Działanie na dziś. Odetnij jedno zbędne zadanie albo deleguj coś. Twoja siła rośnie, gdy dbasz o zasoby. Wodnik. Hasło dnia. Klarowność zamiast chaosu. Co sprzyja? Selekcja informacji, porządek w planach, rozmowy konkretne, przestrzeń dla siebie. Uwaga na wycofanie się z kontaktu bez słowa, gdy czujesz przeciążenie. Ktoś może to odebrać jako chłód, choć chodzi o twoją regenerację. Działanie na dziś. Powiedz wprost, że potrzebujesz chwili ciszy albo przestrzeni. Jedno zdanie może zapobiec nieporozumieniom. Ryby. Hasło dnia. Delikatnie, ale konsekwentnie. Co sprzyja? Wyciszenie, intuicja, twórczość, łagodne tempo, emocjonalne porządki. Uwaga na wchłanianie cudzych emocji i dram, bo możesz poczuć ciężar, który nie jest twój i stracić własny spokój. Działanie na dziś. Zrób małe oczyszczenie, prysznic z intencją, kilka oddechów i myśl oddaję to, co nie moje.